Jesteśmy w Calpe.
Kalp albo kalpę.
Calpe albo Calpe. I jak ten kierowca nam mówił? Calpe.
Kalp, ale można też mówić zastępczo kalp. Kalp albo kalp.
No dobrze. Idziemy, idziemy, a tu nagle po lewej stronie widzimy jakiś Baltica Calpe, supermarket. No i oczywiście są polskie rzeczy, lubelska żubrówka, piwa, dobrze nam znane. O, coś spadło. Dobra. Mamy wodę, Żywiec Zdrój smakową. Czyli po prostu polskie produkty. Jakby ktoś chciał kupić jakieś nieruchomości w Calpe, a nie wie jak jest po hiszpańsku nieruchomości, to proszę bardzo. Chyba musi być sporo Polaków zainteresowanych takimi rzeczami, co? Że tak, że tak to tutaj opisali, przetłumaczyli.
Co, Emilku, kupiłeś przed chwilą?
Kapelusz.
Jaki to kapelusz?
Chciałem kupić z napisem Hiszpania albo Espania, coś takiego, ale nigdzie nie ma takich kapeluszy.
O, ale podoba ci się?
Ale trafiłem na stoisko, że rzeczywiście jest robiony w Hiszpanii. Jakaś firma Flabar. To stwierdziłem, że kupię. Jeszcze jest jakieś U V A i U V B Protection, więc miejmy, miejmy nadzieję, że jest poprawny.
No i pięknie.
A tam byliśmy dzisiaj rano.
Właśnie. Ile nam czasu zajęło?
Godzinkę.
Godzinkę czasu. A schodzenie?
To może szybciej trochę.
czterdzieści pięć minut mniej więcej.
No tak. No.
Pięknie. No, mamy piękną plażę, nie?
Trzeba przyznać, że tak. Tu byliśmy na Calpie dzisiaj. Na jednej z plaż właśnie. I idziemy teraz sobie na promenadę i tą promenadą będziemy szli na Stare Miasto. Coś zjemy, coś nakręcimy, coś pokażemy.
Ładna promenada.
Tu jest ładny budyneczek. Ogólnie dosyć ładne te budynki w tym Calpie. Te nowe.
A tam z daleka zobacz, co to jest.
A tam w oddali nasz Benidorm.
Przed chwilą przyszedł pan kelner, przyniósł oliwki. Kartę menu dostaniemy, jak zamówimy coś do picia, bo najpierw do picia się coś zamawia. Zamówiliśmy dwa piwa. Pytał się, jaką kartę, w jakim języku chcemy. Czy angielski, czy tam czy holenderski, czy niemiecki. Tak z żartem powiedzieliśmy, że może polski. I okazało się, że jedna polska karta jest, więc zobaczymy, jak dania po polsku wyglądają na karcie. No ale zaskoczył nas pozytywnie, że jest w restauracji hiszpańskiej, w takiej oto tutaj, polska karta. Czyli Polaków trochę musi być. I tak wygląda karta angielska.
A mam kartę polską.
I jest karta polska.
No właśnie.
No ładne miasteczko.